Szanowni Państwo, dzisiaj obchodzimy 200. urodziny doktora Tytusa Chałubińskiego. To dzięki doktorowi Chałubińskiemu powstało 130 lat temu Muzeum Tatrzańskie. Powstanie muzeum było hołdem dla doktora Chałubińskiego złożonym przez jego admiratorów i przyjaciół. Tytus Chałubiński był wspaniałym lekarzem, naukowcem, społecznikiem, a także wielkim humanistą. Bardzo bym chciała, marzyłoby mi się, żeby doktor Chałubiński był wzorem dla nas współczesnych. Ten rok, który kończymy, 2020, został ogłoszony rokiem Tytusa Chałubińskiego w Zakopanem. Muzeum Tatrzańskie w związku z tym zorganizowało wiele wydarzeń, przede wszystkim wystawy, ale również zajęcia edukacyjne, wykłady, spotkania, niestety w większości wirtualne. A to wszystko dzięki doktorowi Marcinowi Warchałowskiemu, przyrodnikowi z naszego muzeum oraz jego żonie Monice Pietraszko-Warchałowskiej, którzy wymyślili ten rok, zorganizowali i w tej chwili kończymy ten rok urodzinami Tytusa.
Dzień dobry, witam Państwa na naszej wystawie poświęconej naszemu patronowi, doktorowi Tytusowi Chałubińskiemu. I korzystając z okazji, chciałbym Państwu zaprezentować kilka najciekawszych eksponatów. Do eksponatów tych możemy zaliczyć obraz nieznanego artysty, który przedstawia młodego lekarza, czyli młodego doktora Tytusa Chałubińskiego. Jednym z eksponatów, który należy do nas, ale również jest dosyć rzadko pokazywany, jest dagerotyp. Dzisiaj mają Państwo unikatową możliwość zobaczenia go. Wypożyczono również barometr, który własnoręcznie dr Tytus Chałubiński zeskalował do ciśnienia panującego w Zakopanem. Fajkę, którą Państwo widzicie, Tytus Chałubiński dostał od swoich studenckich kolegów na ukończenie studiów przyrodniczych w Dorpacie.
Osobiście doktora Tytusa Chałubińskiego, patrona naszego muzeum, najbardziej cenię za jego pasje przyrodnicze. To dzięki jego uporowi, ciężkiej pracy w zbiorach naszego muzeum po dziś dzień znajduje się dosyć duża kolekcja skał i minerałów tatrzańskich, które możecie Państwo zobaczyć na naszej wystawie, oraz mniej znane kolekcje, jak chociażby roślin naczyniowych, czy, tak jak Państwo tutaj widzicie w gablocie, glonów morskich oraz porostów. Co prawda dr Tytus Chałubiński najbardziej zasłynął jako bryolog, czyli badacz mchów tatrzańskich, to tak naprawdę jego pasje przyrodnicze były bardzo szerokie.
Panie doktorze, mamy 200 lat od urodzin Tytusa Chałubińskiego.
Tak, 200 lat. Tytus Chałubiński, fantastyczna postać. Można go cenić za wiele rzeczy. Ja go najbardziej cenię za taką postawę prospołeczną. Już w 1876 roku ufundował dla parafii projekt nowego kościoła zakopiańskiego. Właśnie podczas walki z cholerą zaprzyjaźnił się z proboszczem pierwszym zakopiańskim Józefem Stolarczykiem i w rozmowach między nimi wyszła potrzeba większego kościoła. Poza tym po Tytusie Chałubińskim pozostały jeszcze inne obiekty. Co prawda jego willa spłonęła i dzisiaj są tylko ślady fundamentów poniżej pomnika profesora. Natomiast zachowała się Jadwiniówka, willa przy ulicy Zamojskiego, pięknie w tej chwili restaurowana, wzniesiona w 1885 roku przez Wojciecha Roja. Poza tym no, olbrzymie zasługi miał, ale to już można powiedzieć w cudzysłowie, dla rozwoju Muzeum Tatrzańskiego, ponieważ był od samego początku patronem, jeszcze za życia Muzeum imienia doktora Tytusa Chałubińskiego powstało i Tytus Chałubiński zdążył jeszcze być w starej siedzibie przy ulicy Krupówki, to jest w miejscu dzisiejszego banku, i pozostał po nim wpis prawdą i pracą.
Dzień dobry Państwu. O 14 29 grudnia 1820 roku w Radomiu urodził się dr Tytus Chałubiński. W tym roku mija 200 lat od jego narodzin. Jest to wielka postać nie tylko dla Polski, nie tylko dla świata medycznego, dla naszej kultury, ale również tutaj dla nas, dla środowiska medycznego w Zakopanem. Chcę powiedzieć, że za co cenimy doktora Tytusa Chałubińskiego. Wiadomo, że z jego dorobku naukowego, gdzie tak jest szybki postęp w medycynie, są to fakty tylko już dzisiaj mają znaczenie historyczne, ale zostało znacznie więcej z jego szkoły filozoficznej w medycynie, z jego podejścia do budowania relacji z pacjentem, do jego procesu diagnostycznego, do analitycznego umysłu, do tych wszystkich wiadomości, które przekazywał swoim uczniom, a które poprzez jego wykłady w środowisku uniwersyteckim, warszawskim, poprzez jego działalność, praktykę, prowadzenie klinik warszawskich, ale także tutaj u nas na Podhalu, poprzez budowanie relacji ze swoimi pacjentami, a także z ludźmi, którzy nie byli jego pacjentami, poprzez jego kontakty społeczne olbrzymie, jego otwartość, otwartość umysłu, ale przede wszystkim jego wrażliwość, jeśli chodzi o drugiego człowieka, za to go cenimy. I
Na samym końcu zapraszamy do obejrzenia filmu pani Weroniki, która wygrała nasz konkurs dotyczący filmu o Tytusie Chałubińskim. Zapraszamy.
Tytus Chałubiński nazywany jest człowiekiem, który odkrył Zakopane. Doceniając lecznicze właściwości Podhala, sprawił, że stało się ono miejscem, gdzie każdy mógł liczyć na jego pomoc w walce z gruźlicą i cholerą. Ocalił w ten sposób tysiące żyć. Dzięki niemu po dziś dzień możemy korzystać z dóbr zakopiańskiego klimatu. Dziękujemy.